Puu, kolejna seria 49. Witam ponownie w tym samym miejscu. Jesteśmy w siedzibie Fajerwerki Shop. No i co? Oczywiście znowu kategoria F2, też taka 3D graficzka. Też kaliber 25, to są nowości 2025, które przypłynęły w tym roku. Też 490 gram neku. Strzały proste. Proste co? Proste, proste, proste. I co? Ląd rezerwowy, podstawowy jest. Kod pyrogang Wam przysługuje, daję Wam zniżkę 15% na zakupy. Oczywiście czasami dodajemy gratisy. Możecie wejść w zakładkę, oczywiście tam jest zakładka topy pyrogangowe. Jeżeli te wyrzutnie się sprawdzą, to damy je do topu pyrogang. Ale też muszę pogadać z Michałem, że jest parę fajnych pozycji, które też trzeba wrzucić na topki pyrogangowe, więc na pewno tam będą wrzucane. Także widzimy się za chwilę i nie zamulam. Hej! Wow! Ocencie sami w komentarzu, widzowie.